Kiedy wracam ze szkoły, to pierwsze co to wstępuję do mojej mamy, do pracy, aby zobaczyć, co u niej słychać. Zazwyczaj rozmawiamy o, o szkole, co tam u niej było, co dostałem, jakie oceny. Potem idę prosto do domu, jeśli się z nikim nie umówiłem. Kiedy już doszedłem, no to rzucam plecak w kąt i idę pograć na gitarce. Później zgrzewam sobie jakieś jedzenie albo robię jakieś kanapeczki. Później patrzę, co mam zadane. Jeśli coś jest łatwego, to szybko to odrabiam. No i wychodzę sobie pograć w piłkę z kolegami, spotkać się z nimi albo e, jeśli się nie umawiałem, to e, idę pojeździć sobie na, na rowerze e, w różne miejsca moje ulubione. No i kiedy wracam, to znowu sobie coś przygotuję do jedzenia. Popatrzę, co jest w telewizji, jakieś wiadomości, może, może coś mnie zaciekawi, jakiś, jakiś program, to sobie zazwyczaj oglądam. No i <clears throat> później już siadam prężniej do lekcji. Zazwyczaj wszystko, co już zadane mam, to, to odrabiam. I kiedy zostaje mi trochę czasu, to jeszcze sobie posurfuję po internecie, posłucham muzyki.